Dzień dobry, dzień dobry widzowie kanału Kanapowy Komandos. Witam Was w ten piękny niedzielny poranek z kampa Robię co się da w Suliszowicach u naszej Kasi, która też robi co się da. Nie przyjechałem tutaj na darmo. Dzisiaj w ramach szkolenia uczymy się korować pniaczki drzewa bukowego i muszę powiedzieć, że pod fachowym okiem dobrego nauczyciela jest to bardzo przyjemne zajęcie. A po co my to, Kasiu, właściwie robimy?
Robimy to po to, żeby ograniczyć dostęp robactwa do pnia i żeby nam służyły jak najdłużej, żeby były zdrowe, żeby wyschły i żeby nam długo służyły.
Rozumiem. Muszę też powiedzieć, że na pewno ci najbardziej znani mistrzowie dłuta pracowali u Ciebie i brali nauki. Wit Stwosz, jak dobrze pamiętam, mistrz Paweł z Lewoczy, czy też nawet nasi młodopolscy rzeźbiarze. Tylko dziwne, że nie chcieli o Tobie wspominać, ale to chyba przez jakieś prawa autorskie albo skromność.
Raczej może przez traumę.
<laughs> Trauma, nie trauma, ale generalnie jeżeli potrzebujecie naprawdę sobie tam wypocząć, wysłać dzieciaka na jakieś szkolenie bushcraftowe i tak dalej, wpadajcie do Kasi, bo naprawdę warto, a pniaczki będą jeszcze czekały na Was do okorowania. Oraz kupa innych umiejętności, które warto mieć w lesie, czyli
jak przetrwać.
Dokładnie, jak przetrwać, czyli jak zbierać butelki, <laughs> żeby sprzedać w skupie, jak zbierać grzyby, jagody, żeby się nie otruć. No i co najważniejsze, no, walka jak się chować przed urzędami skarbowym, ZUS-em w lesie, żeby jakoś to przetrwać. Dziękuję Ci, Kasiu, bardzo za gościnę. Ja wracam do roboty, a Wy wpadajcie do Kasi, zerknijcie na jej profil na YouTubie, na fejsie i gdzie tam jeszcze masz te swoje profile?
Na Instagramie.
A i na Instagramie. Jest takie coś, ja tam nie bywam, ale zaglądajcie. Ahoj!
Tempo, tempo, tempo.